Pociąg specjalny do Szczecinka z kolejarzami pionierami, udającymi się na uroczystość czterdziestolecia powołania Pomorskiej Dyrekcji Okręgowej Kolei Państwowych, jadący przez stację Szczecin-Dąbie, Stargard Szczeciński, Runowo Pomorskie, Złocieniec, odjedzie z toru pierwszego przy peronie pierwszym. Życzymy przyjemnej podróży.
Historia kolei polskich na Pomorzu Zachodnim rozpoczęła się długo przed zakończeniem działań wojennych. Przesuwający się na zachód front wymagał sprawnego transportu, stałego kontaktu z zapleczem i zabezpieczenia szlaków kolejowych przed dywersją. Obsługa kolei poważnie obciążała wojsko. Niezbędnie potrzebni byli kolejarze, ci nieliczni, których służba na szlaku uchroniła przed wywozem na roboty do Niemiec lub przed obozami śmierci rozrzuconymi po całej Europie. Wiosna roku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego. Wojska radzieckie i polskie dążą do Berlina. Po drodze wyzwalają między innymi w połowie lutego Szczecinek, piątego marca Złocieniec, Stargard, Nowogard, dzień później Gryfice i Kamień Pomorski. dwudziestego marca zostaje zdobyte podszczecińskie Dąbie. Zacięte walki o Szczecin trwają aż do dwudziestego szóstego kwietnia. Odbudowa zniszczonej gospodarki zaczyna się wkrótce po ucichnięciu huku dział. Wojska radzieckie zwracają się do rządu polskiego z propozycją obsadzenia Polakami kolei na wyzwalanych terenach. Kiedy jeszcze po zachodniej